Cześć kochani, mamy już astronomiczną i kalendarzową wiosnę i rozpoczynamy przygotowania do świąt Wielkiej Nocy. Jak co roku o tej porze mamy wielki dylemat, co wybrać do dekoracji na Wielkanoc. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać kilka przykładów takich wianków wielkanocnych, ale wianków, które przygotowujemy wcześniej, nie z żywych roślin, tylko właśnie z suszu i z dodatków żywych, bo wieszamy je przynajmniej 3 tygodnie przed świętami. Zapraszam na dalszą część filmu, gdzie opowiem Wam o tych wiankach. Moi drodzy, wiosenny nastrój cały czas mi dopisuje, ale jeśli chcecie poprawić jeszcze bardziej mój humor, a na dodatek dać mi coś może na urodziny, to najlepszym prezentem od Was będzie subskrypcja mojego kanału. Jeśli Wam się podoba, dajcie również kciuka w górę. No i nie zapomnijcie o dzwoneczku, wtedy każdy film będziecie mieć na dotknięcie ręki. Ostatni czas to okres wytężonej pracy w mojej firmie. Odbyło się kilka warsztatów i naprawdę mamy mnóstwo pracy, dlatego przyniosłem tutaj kilka przykładów wianków, abyście pomogli wybrać mi taki, który Wam się najbardziej podoba i być może taki, który powieszę na swoich drzwiach. Przede mną właściwie 7 różnych wianków, dwa jeszcze tutaj schowane na dole, ale zacznę może od takiego moim zdaniem najbardziej kontrowersyjnego, ale ze względu na połączenie materiałów. Zobaczcie tutaj. To jest wianek częściowo wykonany z żywych elementów, z szparaga modrzewiowego, w połączeniu ze sztucznymi i zasuszającymi się elementami. Mamy tutaj dmuszek, mamy tutaj sztuczny bukszpan, mamy tutaj Mikołajka i właśnie tego szparaga oraz troszeczkę gdzieniegdzie wystają takie już lekko wysuszone gałązki od borowiny. A najbardziej, no i oczywiście zatrwia tutaj, najbardziej kontrowersyjnym według mnie elementem są tutaj te złote jaja. Takie połączenie może mało wiosenne, ale chyba wygląda całkiem nieźle. Zobaczcie, teraz przyłożę to tutaj mnie do ściany. Przyjrzyjcie się i zapamiętajcie, to jest wianek numer 1. Później poproszę Was o to, żebyście napisali, który wianek Wam się najbardziej podoba. Czyli wianek numer 1, nazwijmy go wiankiem ze złotymi jajami. Jak jesteśmy przy takiej zwartej formie, to mam tu przygotowane dwa wianuszki, które są zrobione właściwie z podobnego materiału, natomiast w innej kolorystyce. Zobaczcie, to jest wianek, który jest na podkładzie słomianym, zrobiony z takich batów z faszyny skręconej i pozakładanych właśnie na ten korpus te baty z faszyny. Wypełniony tylko i wyłącznie troszeczkę jakimś mchem, drewnianymi dodatkami oraz tym razem naturalnymi w kolorze przepiórczymi jajami. Różnica polega tylko na tym, że tu mamy taki bardzo wiosenny, świąteczny, żółty, już nawet nie akcent, tylko główny kolor, a tutaj bardziej subtelny, szaro-beżowy z takim brązem. I teraz pytanie do Was. Oczywiście pierwsze to to, który Wam się bardziej podoba, czy wianek z żółtymi piórami, czy wianek z naturalnymi piórami, a w całości to będzie wianek numer 2, czyli właściwie pomysł na wianek numer 2. Przykładam, abyście mogli zobaczyć sobie lepiej, jak wygląda na takim tle. Pierwszy i ten drugi. I dajcie koniecznie znać, który Wam się bardziej podoba. Następna propozycja, moi drodzy, to taki wianek bardzo przestrzenny, taki na ogromne drzwi, właściwie wykonany tylko z kilku elementów. Główny korpus to są gałązki wierzbowe z takimi drobniutkimi kotkami, drobniutkimi baziami. Zupełnie takie subtelne, delikatne, tak można powiedzieć bardzo niedbało ułożone, tylko w formie takiego wianka. Do tego dodaliśmy, zobaczcie, tutaj już wysuszone liście od eukaliptusa, ale zobaczcie, co zastosowaliśmy. Te liście są w połowie złote, w połowie już zielone. Daje to super efekt i w tym gąszczu tych takich delikatnych, subtelnych gałęzi gdzieś przewijają się tutaj świąteczne i wiosenne jajeczka oraz takie moje chyba ulubione pióra, czyli takie pióra w paski. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tak jak wspomniałem, są to wianki, które zasuszają się, więc możemy je zastosować dużo szybciej niż te wianki z żywych roślin, które tak naprawdę wytrzymują nam kilka dni, a te spokojnie możemy już w tym momencie powiesić na swoich drzwiach. Wianek numer, propozycja właściwie numer 3. Moi drodzy, z pewnością wiecie, co jest największym atrybutem wiosennym we florystycznych dekoracjach. Jeśli nie, to już Wam zaraz powiem. Są to oczywiście wierzbowe gałązki z kotkami. I tak jak wcześniej pokazywałem Wam ten wianek z takimi drobnymi baziami, z drobnymi kotkami, to teraz mam dla Was propozycję taką bardzo, bardzo klasyczną, ale troszeczkę w nieklasycznej dekoracji, a mianowicie prosty, zwykły wianuszek z samych gałązek baziowych, które tak naprawdę bardzo prosto zrobić. Zachęcam Was do tego, aby iść na spacer, narwać troszeczkę gałązek i spróbować uwić taki wianek. Jeśli nie macie doświadczenia, to próbujcie. No i napiszcie mi koniecznie, czy było to dla Was proste, czy bardziej skomplikowane. Teraz mamy propozycję numer 4 bodajże, 4, czyli wianek uwity z takich już bardzo nawiniętych, rozkwitniętych baziowych gałązek, takich klasycznych, owiniętych właściwie drutem. No i dodaliśmy tu takie akcenty żółto-niebieskie. Pokazywałem Wam wcześniej te liście od eukaliptusa, które były pomalowane, tam były złote, zielone. Tutaj mamy na niebiesko pomalowane, zasuszające się. No i taki najbardziej charakterystyczny wiosenny kolor, czyli kolor żółty, tym razem ponownie żółty w tych piórach, które powklejaliśmy do całego tego wianka. No i oczywiście delikatny akcent takich jaśniejszych jajeczek. Myślę, że bardzo dobra propozycja dla takich domów bardziej rustykalnych i fantastycznie będzie się prezentował na drzwiach już w tym momencie. Pozostając w rustykalnych klimatach, ponieważ poprzedni wianek super pasował do rustykalnych wnętrz, przygotowałem jeszcze jedną propozycję właśnie do takich rustykalnych wnętrz. Troszeczkę w kolorystyce takiej bardziej, ja to mówię po mojemu, czyli bez żółtego, pomarańczowego, czerwonego. Raczej w takich fioletach i brązach. Ja takie najbardziej lubię, ale to jest taki przykład na wianek, uwity właściwie też bardzo prosto. Najczęściej na wiosnę tniemy krzewy, możecie to zobaczyć w poprzednich moich filmach. I tutaj właśnie taka sytuacja. Sąsiad ciął wierzbę mandżurską, ja złapałem, uwiłem taki korpus i do tego tylko szybciutko dokleiłem pewne elementy, które kojarzą mi się z wiosną. Oprócz tych drobniutkich bazi, zatrwianu, piórek, jajek, no i oczywiście tych w tym roku nieśmiertelnych pomalowanych liści od eukaliptusa. Mamy tutaj dodatkowo taki dekorację z suszu egzotycznego. Zobaczcie, jak te kuleczki pięknie wyglądają. Nawiązują kształtem troszeczkę do tych nakrapianych jaj i myślę, że to też jest super propozycja do takich wnętrz rustykalnych. Propozycja numer 5. Pamiętajcie, dajcie znać, która Wam się najbardziej podoba. To jest propozycja numer 5. Czas na ostatni wianek, ależ jaki to jest wianek? Jak mówiłem, że ten pierwszy jest kontrowersyjny, to ten zupełnie odjechany. Zrobiony na tych samych cienkich baziach, co poprzedni wianek, taki jeden z poprzednich. No ale zobaczcie, jaka tu jest kolorystyka. To jest kolorystyka godna Zoli. To on uwielbia czarny. Czarne liście, złote jajka. Myślę, że to taka propozycja dla odważnych, ale do takich eleganckich domów i zupełnie fajnie wyglądać będzie na nowoczesnych drzwiach, mimo tego, że w formie jest to bardzo rustykalny wianek. Czyli to jest ostatni wianek, który mam dla Was do pokazania. Wianek numer 6 z czarnymi piórami, możemy go tak nazwać. Ale moi drodzy, zrobiłem tyle tych wianków, że nie będę ich wszystkich wieszał na swoich drzwiach. Dlatego część idzie do mnie do sklepu i możecie online również zakupić.
Linki do tych wianków oczywiście wklejam Wam w opisie tego filmu. Na dzisiaj to tyle. Dajcie koniecznie znać, czy próbowaliście zrobić sami wianek i jakie są tego efekty. Do zobaczenia.